Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu MPWiK w Lubinie. Na sport zaprasza sponsor programu Stacja Demontażu Pojazdów Lubin, ulica Kolejowa 9. Złomujemy pojazdy kompletne i niekompletne. Na sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia 2014. Salon w Lubinie, ulica Granitowa 1.
Informacje sportowe, Katarzyna Szatkowska, zapraszam. Piłkarki ręczne kghm Metraco Zagłębia Lubin rozpoczęły przygotowania do meczów w europejskich pucharach. Przeciwnikiem miedziowych w czwartej rundzie Pucharu EHF będzie francuskie Metz Handball.
Podopieczne Bożeny Karkut przygotowania do pucharowej konfrontacji rozpoczęły w poniedziałek. Lubinianki podbudowane wysokim zwycięstwem nad mistrzem Polski Łączpolem Gdynia skupiają się teraz na rywalkach z Ligi Francuskiej.
Teraz będziemy się przygotowywać taktycznie pod przeciwnika. Za nami już był mecz z Gdynią, bardzo się cieszyłyśmy z zwycięstwa, ale to już jest za nami, także teraz przygotowujemy się na coś innego i myślę, że to będzie fajna przygoda.
Zespół Metz zna Vanessa Jelic. Obrotowa Zagłębia do Lubina trafiła właśnie z Ligi Francuskiej, a konkretnie z Tuluzy.
Trzeci rok, że gram w Polsce, no to zaczyna być trochę dawno, ale co wiem o Metz, że zawsze było silnym zespołem, że nie wiem ile razy wygrały, nie wiem ile, jak się to mówi, o mistrz Francji, puchar i to wszystko, no to często też mają niezły rezultat na puchar europejski.
Pierwszy mecz pucharowej konfrontacji odbędzie się w sobotę w Metz. Rewanż zostanie rozegrany tydzień później w Lubinie.
Po ponadmiesięcznej przerwie związanej z występami reprezentacji Polski na Mistrzostwach Świata na parkiety powracają zespoły Superligi Piłkarzy Ręcznych. Do derbowego spotkania przygotowują się zawodnicy siódemki Miedź Legnica i Zagłębia Lubin.
Obydwie drużyny okres przygotowawczy przepracowały bardzo solidnie. Podopieczni Dariusza Bobka wzięli udział w dwóch turniejach towarzyskich, w których rozegrali łącznie 8 spotkań.
Bardzo ciężko pracowali chłopcy, trzeba to przyznać. 1/3 więcej niż w okresie przygotowawczym letnim. Mam na myśli nie objętość, tylko intensywność, gdyż okres teraz był króciutki, bo to trwało 5-6 tygodni tylko. Można powiedzieć, że zrobiliśmy wszystko kompleksowo. Wszystkie cechy motoryczne i kształtowaliśmy zarówno szybkość, skoczność, jak i wytrzymałość, jak również nowe stałe fragmenty gry opanowane zostały już praktycznie przez zawodników, nowe zagrywki tak zwane. Dużą uwagę zwróciliśmy na naszą piętę achillesową, czyli grę w obronie.
Także bardzo kompleksowo, bardzo intensywnie.
Do drugiej części sezonu legniczanie przygotowywali się na własnych obiektach. Zespół jest zmobilizowany i gotowy na derbowe spotkanie z Zagłębiem.
Poświęciliśmy wiele treningów na przygotowanie motoryczne, a także na zgranie poszczególnych formacji, współpracę w dwójkach, trójkach, ponieważ to gwarantuje później pełne zrozumienie zawodników na boisku.
Mecz pomiędzy Miedzią a Zagłębiem zostanie rozegrany w sobotę o godzinie 18 w Legnicy.
Za nami pierwsza impreza w ramach sportowych ferii 2013 z Regionalnym Centrum Sportu. Pierwszą dyscypliną, w jakiej rywalizowała młodzież, była halowa piłka nożna.
Pierwszy turniej zorganizowany został dla roczników 9-7 i 9-8. Na sali gimnastycznej przy ulicy Legnickiej stawiło się 9 zespołów, które zostały podzielone na 3 grupy.
Piłka nożna w Lubinie jest dyscypliną, która króluje i nie ma co się oszukiwać. Dzisiaj do turnieju zgłosiło się 9 drużyn, które zostały podzielone na 3 grupy. No i w grupie rywalizują między sobą każdy z każdym.
Do finałów awansowały najlepsze ekipy z grupy A, B i C.
Widać właśnie, że potrafią grać. Są tutaj, widzę, że jest drużyna klubowa, tutaj jest Grom Gromadzeń Wielowieś. Także widać po strojach od razu, że to jest grupa zorganizowana. Widać, że jest grupa z Zagłębia Lubin. Także myślę, że będzie ciekawy poziom.
W drugim turnieju rywalizować będą zespoły złożone z zawodników z rocznika 1999.
Znakomitą formę podczas okresu przygotowawczego prezentują piłkarze Miedzi Legnica. Po ostatnim zwycięstwie 4-1 nad Śląskiem Wrocław, tym razem podopieczni Bogusława Baniaka wygrali z Lechem Poznań. Jedyną bramkę w meczu zdobył Jakub Grzegorzewski. I to wszystko w informacjach sportowych. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.
Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu MPWiK w Lubinie. Na sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia 2014. Salon w Lubinie, ulica Granitowa 1.